Moi drodzy uczniowie, dzisiaj porozmawiamy o mitologii Parandowskiego, o mitologii, która stanowi jeden z fundamentów naszej kultury. Czasem pytacie mnie, dlaczego właściwie czytamy mity greckie. No, myślę, że pytanie jest bezzasadne, ponieważ bardzo wiele tego, co dzieje się w literaturze nawet dzisiaj, wywodzi się właśnie z czasów starożytnych. Żeby dobrze to zrozumieć, trzeba znać mitologię. Co więcej, mitologia to takie fajne teksty, które będą nieraz stanowiły dla Was ratunek choćby na maturze. Mitologia to kopalnia informacji, kopalnia pomysłów, motywów, toposów, archetypów, czego sobie tylko zażyczycie. Nie ukrywam, że sama od dzieciństwa jestem wielbicielką mitologii. Czytałam ją naprawdę wiele razy. Właściwie ostatni egzemplarz rozpadł mi się już w rękach, dlatego tym bardziej cieszę się, że powstało nowe wydanie. Zobaczcie, rzadko tutaj reklamuję książki, natomiast nowe wydanie mitologii przygotowane przez wydawnictwo Aleksandria jest naprawdę warte uwagi. Co prawda oczywiście najważniejsza jest treść, to co jest w środku, ale gdy zajrzycie tutaj, zobaczycie, że zrobili coś bardzo prostego, a jednocześnie niesamowitego. Pogrubili Wam wszystkie ważne imiona w danym micie. Imiona, jakieś związki frazeologiczne, to co jest ważne. Dlaczego to ma znaczenie? Bo to jest naprawdę drobiazg. Gdy znacie już treść mniej więcej i chcecie sobie szybciutko powtórzyć przed sprawdzianem, przed maturą, przed napisaniem wypracowania albo po prostu dla siebie, przelatujecie wzrokiem i macie to, co najważniejsze. Muszę przyznać, że dla mnie jest to ogromne ułatwienie. Także jeszcze raz polecam to wydanie, a my lecimy do motywów. Jeszcze powiem Wam szybko, że niedawno na swoim profilu facebookowym wnuczka Jana Parandowskiego zdradziła, jak też do napisania mitologii doszło. Otóż Jan Parandowski po prostu miał poprawkę z greki i wakacje poświęcił na zgłębianie tajników języka, także mitologii. Później z czasem to spisał. Miał czternaście lat, także bierzcie przykład z Parandowskiego i zaczynamy. Tak jak powiedziałam, mitologia jest pełna symboli, archetypów, które znajdują odzwierciedlenie we współczesnej literaturze, sztuce czy filmie. Ich zrozumienie jest niezbędne do pełniejszej interpretacji właśnie tych dzieł. Ważnym motywem w mitologii jest motyw stworzenia świata. On przewija się też przez inne mitologie. Jest tematem nie tylko mitologii greckiej, pojawia się choćby w mitologii nordyckiej, ponieważ człowiek od zawsze starał się znaleźć odpowiedź na pytanie, jak też ten świat powstał, a drugie, skąd wziął się tutaj człowiek. W mitologii początkowo był chaos, z niego wyłoniły się żywioły i tak też powstali pierwsi bogowie Uranos i Gaja. Motyw stworzenia świata będziecie również analizować przy okazji czytania biblijnej Księgi Rodzaju. Kluczowymi motywami w literaturze są też podróż i poszukiwanie. Symbolizują one ludzkie dążenie do poznania, samodoskonalenia i odkrywania tajemnic świata. W mitologii greckiej jednym z najbardziej znanych przykładów jest Odyseja Homera. Z pewnością pamiętacie, że opisuje ona podróż Odyseusza do domu po wojnie trojańskiej. Jego podróż Po zwycięstwie trwała dziesięć lat. Przez dziesięć lat płynął do swojej Penelopy, do Itaki i pamiętamy, że ta kobieta oczywiście na niego wiernie czekała. Motyw ten znajduje odzwierciedlenie również w mitach innych kultur, takich jak podróż Gilgamesza w poszukiwaniu nieśmiertelności w mitologii mezopotamskiej. Dla nas ważne są późniejsze dzieła. Literatura współczesna i klasyczna często czerpie z tego motywu. Przykładem może być Boska Komedia Dantego, gdzie podróż przez piekło, czyściec i raj symbolizuje duchową drogę człowieka. Pamiętamy podróż alter ego Dantego, który przemierza kolejne krainy z coraz to nowymi przewodnikami. Motyw ten pojawia się także w literaturze fantasy, choćby we Władcy Pierścieni, gdzie przecież jest on centralnym elementem fabuły. Z bardziej współczesnych książek warto wspomnieć tutaj książkę, którą szalenie Wam polecam, to jest Droga McCarthy'ego. Książka przejmująca, sam tytuł sugeruje, że będzie o podróży. Tak naprawdę to podróż mroczna, przerażająca, oczyszczająca, która wywołuje w nas ciągłe pytania, ale także niepokój. Bardzo, bardzo polecam, nawet nie w kontekście matury. Kolejny motyw to motyw bohatera. Fundamentem wielu mitów jest bohater i jego archetypiczne cechy. Mitologiczne postacie takie jak Herakles, którego na pewno znamy z jego dwunastu prac, Tezeusz, który zabił Minotaura, czy Achilles, który był niepokonanym wojownikiem, a zginął od strzały w piętę, stąd ta nasza pięta achillesowa. Wszyscy oni uosabiają odwagę, determinację, ale także ludzkie słabości i konflikty. Tutaj na boku właśnie zdjęcie z najnowszego wydania, żebyście zobaczyli, że również mamy tutaj pogrubienia najważniejszych informacji dotyczące wspomnianego mitu. Ważne jest to, że bohaterowie często przechodzą przez próby i wyzwania, które mają na celu ich transformację i rozwój. Czyli mamy tutaj wielkich herosów. Ten motyw także jest niezwykle istotny w literaturze, od eposów po powieści współczesne. Archetyp bohatera znalazł swoje miejsce w psychologii, no choćby w teorii Carla Junga, ale w to nie będziemy się zagłębiać. Bohaterowie literatury tacy jak Hamlet czy Frodo Baggins nawiązują do mitologicznych archetypów, przedstawiając uniwersalne ludzkie doświadczenia. Tutaj na pewno warto wspomnieć też o pieśni o Rolandzie, którą znacie we fragmentach. Mamy tutaj Rolanda, ideał rycerza średniowiecznego. Na pewno dla współczesnych sobie był superbohaterem. Gdyby filmy Marvela powstawały w średniowieczu, na pewno Roland znalazłby tam swoje miejsce. Kolejnym motywem jest motyw buntu przeciwko bogom lub autorytetowi oraz związany z nimi upadek. W mitologii greckiej Prometeusz, który skradł ogień bogom, symbolizuje bunt i jego konsekwencje. Pamiętamy, Prometeusz to ten, który stworzył człowieka, później popadł w konflikt z Zeusem. W efekcie Zeus i inni bogowie sprowadzili na ziemię Pandorę, która przyniosła nieszczęście. Prometeusz rzucił wyzwanie Zeusowi w postaci wyboru ofiary, którą ludzie mieliby mu składać w przyszłości. Zeus był niezadowolony i Prometeusza skazał na wieczne cierpienie. Mamy tu prometeizm i to poświęcenie się bezinteresowne dla drugiego człowieka. W kontekście buntu nie możemy też zapomnieć o Biblii, gdzie upadek Adama i Ewy ukazuje przecież bardzo podobny temat. W literaturze motyw ten jest wykorzystywany do eksploracji tematów związanych z wolnością, nieposłuszeństwem i moralnością.
I zaczynamy. W procesie Kafka ukazuje bunt jednostki wobec absurdalnego i opresyjnego systemu biurokratycznego. Główny bohater zostaje aresztowany bez wyjaśnienia i walczy z niezrozumiałym i nieuchwytnym systemem prawnym. Jego bunt jest nieskuteczny, co podkreśla alienację i bezsilność jednostki w starciu z anonimową władzą. Kolejna książka. W świecie wykreowanym przez Orwella główny bohater Winston Smith buntuje się przeciwko totalitarnej władzy Wielkiego Brata. Jego próby oporu, zarówno intelektualne, jak i emocjonalne, ukazują desperacką walkę o zachowanie indywidualności i prawdy w obliczu wszechogarniającej kontroli i manipulacji. Myślę, że doskonale pamiętamy, jak to się kończy. Kolejna postać, Raskolnikow, główny bohater powieści Zbrodnia i kara, buntuje się przeciwko moralnym i społecznym normom, wierząc, że jest ponad prawem i może popełnić zbrodnię w imię wyższych celów. Jego wewnętrzny konflikt i konsekwencje jego czynów ukazują głębokie psychologiczne i filozoficzne aspekty buntu. W mitologii mamy również motyw matki, a konkretnie pojawia się Demeter, której zabrano córkę, sprowadzono do Hadesu i Demeter od tej pory cierpi zawsze w okresie jesienno-zimowym, ponieważ później córkę jej oddają. Mamy tu do czynienia z toposem Mater Dolorosa, czyli matki cierpiącej, matki boleściwej. I taką matkę spotykamy w literaturze dość często, choćby w Lamencie Świętokrzyskim, tam gdzie śmierć Chrystusa opłakuje pod krzyżem jego matka. Mamy panią Rollinson w Dziadach części trzeciej, która walczy o swojego syna i cierpi, gdy ten podejmuje próbę samobójczą, a także mamy Raskolnikowa w Zbrodni i karze, która cierpi z powodu swojego syna. Z przytoczonych przykładów wynika bardzo wyraźnie, że mitologia jest nie tylko fundamentem, ale stanowi pewien uniwersalny język, który pozwala nam lepiej zrozumieć współczesną literaturę i sztukę. Te mitologiczne opowieści bardzo często odzwierciedlają bardzo uniwersalne prawdy o człowieku i jego funkcjonowaniu w świecie. Z całą pewnością warto znać mitologię. Nie pokazałam wam tu wszystkich motywów, które możemy tam odnaleźć, ale właściwie w każdym micie znajdzie się coś ważnego. Jeżeli nie macie pomysłu, z czym zestawić daną lekturę, na pewno warto sięgnąć po mitologię. Jeszcze raz tylko przypomnę, że dziś polecam mitologię wydawnictwa Aleksandria. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.